Witamy Was serdecznie w nowych filmikach Smaki Indonezji. Będziemy Wam przedstawiali wszystko to, co znajdziemy, co się nadaje do zjedzenia w Indonezji. Będziemy tego smakować, znaczy ja będę tego smakował, bo Tuti już zna te smaki, bo to,
Hai.
bo, bo to jest Indonezyjka, także ona będzie wiedziała. Mamy pierwszy talerz takich smaczków, a to wygląda tak. A tutaj mam ściągę, bo to ciężko zapamiętać wszystko. To zaczniemy od, od tego krokieta. To, się, to jest spring roll. Tutaj nazywany, tak? U nas są spring rollki, sajgonki inaczej. Tutaj tego spring rolla robi się e, z bambusem, z młodego bambusa zasmażanego z jajkiem. Od tego dzisiaj zaczniemy. Później mamy what is name?
Ah, pukis.
A to się nazywa pukis. A ten pukis to jest e, takie placek. Placek można powiedzieć, że to jest placek taki. E, on jest e, zrobiony w takiej dziwnej formie. Takiej formie jak kieszeń. Ja wam później jak wam wrzucę zdjęcie tej formy. To forma jak kieszeń taka i, i tam e, będzie wlewa się ciasto i to się zapieka i to ciasto tak kipi z tego. Ja wam później pokażę. I następne mamy
Bikang. Cara bikang.
następne to jest następne to jest bikang. Cara bikang?
Ya.
To są oczywiście nazwy indonezyjskie, nie mają specjalnych odpowiedników polskich, bo w Polsce się tego nie, niestety nie robi. Dobra, to za chwilę zaczniemy test. Kulinarny test. I powiem Wam, z czego jest zrobione i jak to wszystko smakuje.
Which one?
Zaczynamy test. Na początku zaczniemy test od tego. Od
Ah, bikang.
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 Bikang. Bikang. Na końcu. Bikang. Będziemy testowali bikang. Może pokażę Wam tak ręcznie. To jest takie o, takie le. Wiadomo co to.
Smiling.
Mm, zapach ma taki przyjemny, taki olej z kokosem. Ja Wam powiem, poczekaj, to jest zrobione, ja mam tu ściągę, z mąki ryżowej, tapioki, mleko kokosowe, cukier, jajka i sól. Nic skomplikowanego to nie jest. I to jest też robione w formie, widzicie? Bo tutaj jest brązowe i takie płaska forma. To jest podobne.
Similar.
Widzicie?
To jest similar, yes, to jest podobne, tylko że robione e, w innej takiej głębokiej formie.
Yeah.
Ja Wam wrzucę zdjęcie, to będziecie widzieli, gdzieś wrzucę Wam zdjęcie tego. Zobaczymy tylko, czy jaki to jest smak. Dobra, to to jest bikang, mąka ryżowa, tapioka, mleko kokosowe, cukier, jajko i sól. Dobra, tniemy i zobaczymy, jak to smakuje. Sobie ręce będę trochę tak. Ale tutaj. A what's in the middle is the same?
It's same.
I to wygląda, poczekajcie, wezmę większy kawałek, na tym większym kawałku Wam pokażę. Widzicie, po przekrojeniu to wygląda tak. To jest to samo ciasto, tylko po prostu u góry dostało większej temperatury prawdopodobnie i dlatego się upiekło na takie, takie rureczki. To wygląda jak takie rurki. Widzicie? To wygląda jak takie rurki. To wygląda, to, to wygląda jak takie, jakaś małża. Małż. No dobra, testujemy. Ja to taki mały kawałek, bo ja to się boję. Testujemy. Testujemy?
Uh-huh.
Testing?
Testing. Cheers.
Cheers.
Not too sweet.
Mm, no. Wcale nie jest takie, jest słodkie, ale nie jest za słodkie. Czuć kokosy. No i tego, ten olej czuć, bo te formy, prawdopodobnie w tych formach jest bardzo dużo oleju wlewane i dlatego to nasiąka, ta mąka nasiąknie. Nasiąknie tym olejem i to jest ciężkie, jest ciężkie. Nie jest zbyt słodkie, jest słono-słodkie w umiarze, można powiedzieć. Nie jest za słodkie, nie jest za słone. Posmak, posmak kokosowy. Nie jest złe, nie jest złe, można zjeść. Bo prawdopodobnie po jednym takim nie trzeba jeść nic więcej, śniadanie gotowe. Drugie, pukis. A pukis wygląda tak. Tutaj Wam pokażę do światła tego większego, dziennego. To wygląda tak. I to jest pieczone w takiej, w takiej formie, jak tutaj widzicie. To jest taka forma, jak mamy do babki, tylko że po prostu te, te karby są głębsze. I tam się wlewa ciasto i ono się tak wypieka. I, i dlatego wygląda trochę tak, tak śmiesznie, nie? No. I składa się to, nie wiem, czy to jest ciasto, placek, jak to nazwać. Hmm. Taki naleśnik taki dziwny, no ciężko to nazwać. I to mleko kokosowe, jajka, cukier, mąka pszenna i sól. Czyli tylko mąka pszenna się, mąka pszenna Zamiast tam była tapioka, a tu jest mąka pszenna. They don't talk nothing.
Dobra.
Dobra. Dobra jest zupa z bobra.
Dobra is super, super good.
A jeszcze lepsza z wieprza.
I think it's uh, chocolate inside.
Hmm, pokażemy tak.
See?
Pokażę Wam teraz ten większy, większy kawałek. Po przekrojeniu wygląda to tak. Tutaj do światła Wam pokażę. O. Po przekrojeniu to wygląda tak. Tutaj mówi, że tam jest dodana czekolada. Tutaj zresztą z boku widać, że coś jest dodawane. Z drugiego nie, ale z tego boku widać, że coś jest dodawane. I tutaj zamiast tapioki jest mąka. O, teraz by było ładnie widać. Jest mąka pszenna. Smell. Pachnie podobnie. Pachnie jakoś bardziej owocowo, bo może przez to, że tutaj jest ta czekolada, ale zresztą nie wiadomo, czy to jest czekolada. Testing.
Which one is better? The first one is nice. Yeah, chocolate inside.
This one is better.
Me is bikang is better.
For me is this one better.
Or me is this one is better.
To jest tak.
This one is a little bit uh, salty.
Tekstura jest pod... This one is more salty.
Really?
Hmm.
Can I try?
Tekstura jest podobna. To jest bardziej takie, obydwa takie są takie lekko gumowate. To jest takie, mm, to pierwsze to tak faktycznie jakby miało więcej smaku, mimo to, że jest, mimo tego, że tu jest czekolada.
This is
I to jest bardziej gumowate.
more tastes like coconut.
Mm, more coconut. Czyli to smakuje bardziej jak mm, orzech kokosowy, a to tak czekolada. Czekolada z mąką, z olejem, upieczona, zapieczona. I to też jest, tak powiem Wam, zjadliwe. Dużo tego nie zjesz. Jedno, i, bo to jest wszystko robione, to nie jest, to jest może nie robione na głębokim oleju, ale to jest tak pieczone w głębokim oleju. To znaczy nie chodzi o to, że to było robione na patelni, tylko w formie, a do formy wlewa się zazwyczaj na jedną czwartą nawet, jak się robi Yorkshire pudding czy, czy coś takiego, to nawet jedną czwartą wlewa się oleju do foremki, tak? No to, że to jest mąka i to wpija oczywiście ten olej.
Nie wiem, w jakiej temperaturze jest wypiekane. Prawdopodobnie jest jakieś sto osiemdziesiąt stopni, tak? Dobra, to było, to było takie słodko-słone. A tutaj mamy, tu już widać, że z głębokiego oleju. Tu większość jest z głębokiego oleju. To jest właśnie ten spring roll z, z, z młodymi pędami banana i z jajkiem.
No, banana. Bamboo.
E, ba-, banana, bambusa.
Bamboo.
Bambusa. I, i z jajkiem. Z telur. Is a bamboo and telur. <laughs> Yeah?
What is telur in Polish?
Jajko.
Jajko.
Jajko. Telur. Telur.
Jajko.
Dokładnie tak. Telur to jest jajko.
Jajko.
No i dobrze. Sprawdzamy, co to będzie. Co to jest. A tutaj mamy jeszcze, do tego dostaliśmy zieloną chili. Ale ja zielonego chili nie będę próbował. Wiecie, jak smakuje zielone chili. Ja to raczej nie będę próbował zielonego chili. I ogórek. Taki. Nie wiem, to widać.
Pickle.
A to jest pikel?
Yeah.
O, to piklo, pikle są. To posmakuję tego ogórka. Mm. Takie jak nasze ogórki piklowe? No, takie jak nasze ogórki piklowe. Mm. Słodko-kwaśny taki. Nie jest taki jakiś ostry specjalnie.
So inside it's like this.
Mm. Oj. To tak się je?
Mm-hmm.
We don't eat like this?
Yeah.
E, po rozbebraniu tego to wygląda tak.
I see.
To wygląda jak mięso. No jak mięso z kurczaka, jakby takie mięso z kurczaka, tylko że to jest wegetariańska e, forma spring rollsa. Nie wiem, już bliżej wam, wam nie pokażę. No wygląda jak, jak kurczak, tak? Jak kurczak. Zobaczymy teraz. Skórki nie będę próbował, bo wiadomo, bo ta skórka, zobaczymy jak, jaki ma smak. Aha. I do tego jeszcze jest, to jest, ten sos jest for...
Yeah, for this one.
Ok, i do tego jeszcze dostajemy taki sosik. To jest sos e, zrobiony z cukru brązowego, z czosnku, zwykłego cukru białego, sól, woda, skrobia kukurydziana do zagęszczenia i olej rybi. Nie wiem, nigdy tego nie smakowałem. Posmakuję najpierw osobno ten olej rybi. Nie olej rybi, ten sos.
Sweet. Sweet sauce.
Mm. Cukier zabił wszelkie inne smaki.
Posmakuję Wam najpierw samego tego sosu.
But this one is sweet enough, so usually I don't like to use that one.
It's not really sweet.
Yeah, but this one is sweet.
Nie jest zbyt, nie jest zbyt, nie jest zbyt słodkie. I teraz to już wiem, jak smakuje ten sos. Sos nie ma jakiegoś specjalnie określonego smaku. Czuć trochę czosnku, trochę soli. Nie czuć tego, tego rybiego sosu. Nie sosu, tylko tego rybiego oleju.
Try this one.
Ok. Posmakujemy teraz kawałek tego bambusa. Tu widać, że on jest tak, ma takie konsystencję. O, spadło. Widzicie taką konsystencję, nie wiem, czy wyostrzy.
Like chicken shredded.
Tak jak, jak ta, ale to mi chodzi o tę konsystencję taką, te jajko poprzyklejane jest do tego. Okej, smakuje. To ja to mm, jestem wrażliwy na takie różne smaki, ale no zobaczymy, co to będzie. O! Zapach, zapach to śmierdzi to jak no zapach takich tych glonów morskich. Te glony, co takie, co, jak to się nazywa, te morszczyn, co ocean wyrzuca i morze, to tak, to ma taki zapach. I to takie stare te. Może tutaj, może to jest seaweed.
Don't smell it, just eat it. Nah.
<laughs> Aż mam stracha.
I challenge you. <laughs>
<laughs> Aż mam strach posmakować, co to jest. Zapach już mnie normalnie, aż, aż mi oko tak się robi.
What's this?
Słodkie. Zostaje, na podniebieniu zostaje ten, ten smak, ten zapach tych, tych glonów morskich. Jak dla mnie to nie. Się tak oko mi się robi jak
Use this one, it's more nice.
no, z green chili. To oko mi tak lata, jak, jak coś jest nie takiego. Ale zobaczymy z tym sosem. Jak już robię, to już robię, nie? Zobaczmy sos. Ach, czuję posmak tego. Czuję posmak tego. Zobaczymy, czy ten sos zmieni cokolwiek. To nie mój smak. No ale zjem. Posmakuję, nie zjem. Nie zjem.
Hmm. Ten sos niczego nie zmienia.
Hmm.
Trochę. <laughs> No chili. Sos dużo nie zmienił, tylko po prostu lżej się to przełknęło. Nie wiem, czy w tej formie te pędy bambusa, nigdy nie próbowałem zwykłych pędów bambusa jakoś tam zrobionych inaczej, jak tam, jak może, może jak się inaczej zrobi te pędy bambusa, to będą miały inny smak, ale na przykład w tym wydaniu, jak dla mnie, bo to są, każdy ma swój smak, prawda? Jak dla mnie to, to nie jest mój smak. Na pewno w tej formie pędów bambusa już nie będę próbował, ani nie zamówię, bo wiem, jak to smakuje.
So, what do you like from one to three? Which one is your favorite?
No, najlepsze jak dla mnie to jest jednak cały czas to.
Puka, pukis.
Takie, takie trochę czekoladkowe. Taki zakalec, o. Tak jakbyś robił babkę,
Yeah, same like babka. The taste like a little bit like babka.
jakby z, z, zakalec by się zrobił. Zakalec babki tak smakuje. A ja lubię zakalce, no to będzie. No to w tym filmiku, przepraszam tak z pełną buzią, ale to ma wszystko być naturalnie, bez wycinania. Także, no oczywiście te ciasto do, tak, to jest też tak napite olejem.
Crunchy skin.
Ktoś nie bardzo trawi oleje, to, to niestety nie poje. Dobra, w tym odcinku to już wszystko.
Dobra.
Dobra, zupa z bobra.
Sopa z bobra.
W tym odcinku to jest wszystko. Poszukamy teraz czegoś nowego, zrobimy nowy odcinek. Powiedzcie nam, czy chcecie takie odcinki, żebyśmy smakowali. Zelo się więcej musi uśmiechać. More. You need to more. More. Yes. No. To nic, to do zobaczenia. Do widzenia. Do widzenia.
Ah, do widzenia.
Do widzenia. Hmm. Powiedzieliśmy wam do widzenia, a nie.
Is bye bye.
Yes.
Do widzenia.
Do widzenia.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa. Ah. What is sampai jumpa?
Bye bye. See you, see you, see you.
Bye bye. See you, sampai jumpa. Dada.
Ya, dadah.
Dada.
Dadah. <laughs>
<laughs> Do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiamy Was serdecznie.